Życie na dnie mojego akwarium wygląda właśnie w ten sposób. Za każdym razem jak wyłączam filtr, to wiedzą, że w tym miejscu spadną tabletki, że w tym miejscu będzie żarcie. Jak podchodzę do akwarium, zdejmuję szybę, wyłączam filtr, to ekipa stawia się prawie w komplecie. Brakuje kilku mieszkańców, ale ci są tak wytrenowani, że reagują na takie sygnały właśnie jak wejście do pokoju, zdjęcie szyby przykrywającej akwarium i wyłączenie filtra. Nie mam ślimaków, nie mam helenek, dlatego na dnie u mnie życie wygląda w ten sposób. Normalnie ich nie widać. Najczęściej gdzieś tam się pochowają w zakamarkach akwarium, rozpłyną w różne miejsca, a podczas wrzucania tabletek ekipa zbiera się tutaj, no i mają ucztę. Chwilę to trwa, zwykle dostają rano dwie, po południu trzy tabletki. Każda inna, tak żeby miały urozmaicone menu. No i tak sobie chwilę to trwa, tabletki się kończą, towarzystwo się rozpływa i do następnego razu. Zauważyłem, że molinezje, czy mieczyki, czy nawet te, o matko, wyleciało mi, bystrzyki, też chętnie lubią skubnąć z dna taką tabletkę. Czasami je przyklejam do szyby, wtedy jeszcze jest ciekawszy widok, ale towarzystwo przypływa w to miejsce właśnie, jest nauczone, wytrenowane, wiedzą gdzie.